Cześć, co robisz?
Próbuję utrzymać dolną linię. Witam wszystkich prosto z dolnej linii. Wybaczcie, że nie będę patrzył w kamerę, no ale z przyczyn ewidentnych muszę patrzeć w monitor.
Miałeś nagrać dniówkę.
Nieprawda.
Jak to nie? Umawialiśmy się przed chwilą, że nagrasz dniówkę.
No dobrze, to nagram, ale nie będziemy przerywać gry.
Co my tu mamy? Tristana na dolnej linii. Razem z Vayne. Widzę Vayne. Widzę...
Jest dość kiepską Vayne.
Kiepską Vayne mówisz.
I kiepską Orianą naprzeciwko, więc się wyrównuje.
I kiepską Orianą naprzeciwko dopowiada Paweł. Widzę też Warwicka, który słyszałem, że podobno trochę jungluje. Na górze, mm, na środku mamy Twitcha. Naprzeciwko Morgany, a na górze mamy Tryndamira i kogo jeszcze tam?
Nie wiem, ale zdajesz sobie sprawę, że ci, którzy nie znają się na League of Legends, w tej chwili nudzą się śmiertelnie. Wie.
Oj, nieprawda, to bardzo fascynujące. <laughs> Paweł ma... Pokażmy statystyki Pawła. Czekaj, moment. O, cztery jeden zero, bardzo ładnie. Dziesiąta minuta. Generalnie pięć sześć, więc jest, jest, są, są szanse na wygraną. Dobrze, ja żuję gumę, ale to nie ja tu jestem od prowadzenia dniówki. Przepraszam, jakby ktoś usłyszał, że żuję gumę. To Paweł będzie prowadził dniówkę. Paweł, co dzisiaj ciekawego na Polygamii?
Więc na Polygamii przede wszystkim bardzo ciekawy tekst Konrada o aferze, która jest nieco niszowa, ale dała się odczuć, zwłaszcza tym, którzy śledzą twórcę Minecrafta na Twitterze. Mianowicie Notch pożarł się trochę z twórcami bardzo popularnego podcastu, wideocastu właściwie, którzy bardzo pomogli wypromować Minecrafta. Okazuje się, że jemu się nie do końca podobało ich zachowanie na konwencie Minecon. No i napisał parę niemiłych rzeczy na Twitterze. Cała ta sprawa zakończyła się jednak dość pozytywnie.
Warwick, uciekaj!
Uciekam, uciekam.
Dasz radę?
Nie dam.
Nie dasz. Okej, więc Minecraft i sprawa z Notchem to jedno. A co tam jeszcze?
Ale zginął na szczęście pod wieżą. Poza tym Poligatka nagrana w nietypowym składzie, bowiem aż z dwoma gośćmi. Pojawił się Tadek, który jest takim półgościem, bo często go tutaj widzimy i bardzo nam miło, gdy wpada. Bo fajnie się z nim gada o grach, bo Tadek to wygadany gość jest. A drugi bardziej nietypowy gość to Mielu z Neoplusa, Michał Mielcarek właściwie, który też wpadł porozmawiać o grach i mamy nadzieję, że będzie wpadał częściej. Ja z Mielem gadałem sporo swego czasu na Facebooku, gdzie powstała grupa wsparcia dla grających w Dark Souls i Mielu był jednym z jej członków. Wspieraliśmy się wzajemnie w przebijaniu się przez kolejne ciemne lochy i tego podob- tym podobne scenerie, których w Dark Souls, w Dark Souls jest pełno. No więc miałem okazję poznać go wreszcie na żywo i pogadaliśmy trochę o Assassin's Creed, który jednym się podobał, drugim nie, o Batmanie, o Need for Speed The Run.
No dobrze, to Poligatka. A co jeszcze? Co jeszcze?
Cały czas trwa konkurs, masz prawo do sześćdziesięciu F P S ów, sześćdziesięciu klatek na sekundę. O, właśnie przeciwnik odszedł.
Tak, Twitch się rozłączył.
Pojawiła się bardzo ciekawa, cie-, bardzo ciekawe zgłoszenie.
I Paweł złapał killa. O, gratulacje.
Pojawiło się bardzo ciekawe zgłoszenie, które nas w redakcji rozbawiło, nawiązujące do terrorystycznych wideo. Nie wszystkim się to musi podobać, no ale nie można odmówić kreatywności temu czytelnikowi, który nagrał to wideo. Zobaczymy, czy będzie miał szansę na jakąś nagrodę.
Dobrze, ja od siebie wspomnę o tym, że minęło piętnaście lat od pojawienia się pierwszego Tamagotchi i tak zapraszam na Poligami. Hmm, chociaż też na technologię gazeta kropka p l, bo tam dziś głównie yy, się znajdowałem, jeśli chodzi o mnie prywatnie, yy, do dyskusji na temat powspominania Tamagotchi. Sam sobie wspominam, co tam miałem. Z Pawłem też wspominaliśmy w pracy. No dobrze, to ode mnie, a, a dalej co od ciebie?
Czekaj, wykończymy tego Warwicka.
No, no chyba się nie udało go wykończyć.
To jest jak się robi dwie rzeczy naraz, ale nie, wykończyliśmy ją w końcu, tylko ja tego nie przeżyłem, nie zobaczyłem tego momentu. Trudno tak bywa, na szczęście mam dość kasy, żeby kupić Big F Sword.
No dobra.
Dobra, streszczając się, omówiliśmy też, co będzie się działo na premierze Vity, a będzie się działo to, że Sony zamierza spolszczyć podobno wszystkie dwanaście tytułów, które pojawi się na starcie tego sprzętu, więc jest to imponujący wynik. Menu Vity będzie też po polsku. Nie znamy jeszcze cen konsoli w Polsce i nie wiemy, jaki operator będzie udostępniał połączenie trzy G dla tego urządzenia, a to jest dość istotne. Przepraszam, przemieszczę się na linię. Ale mamy te dane poznać już w tym roku, co wiedząc, że premiera konsoli jest dwudziestego drugiego lutego, pozwala nam jeszcze spokojnie podjąć decyzję, czy warto. Dużo osób już twierdzi w komentarzach, że warto. Powiedzcie, co wy macie zamiar zrobić, czy kupicie P S Vita, czy też nie. O P S Vita też sporo gadaliśmy w podcaście. Tadek nie jest entuzjastą Mielu, wręcz przeciwnie, więc możecie posłuchać wymiany zdań na ten temat.
No dobra. I to...
Ciekawa, ważna sprawa z E A, które jednak przełamało się, uległo prośbom graczy, a może groźbom, i da Battlefielda tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy tym, którzy się o niego upomną i którzy kupili Battlefielda trzeciego z nadzieją, że pograją też sobie w ten starszy tytuł.
Tak, to pocieszająca informacja. Zobaczmy natomiast, jak ci idzie.
Nędznie chwilowo.
Chwilowo nędznie, bo chwilowo nie grałeś, poczekaj. Mamy pięć, trzy, dwa, no, mogło być lepiej, ale pewnie gdybyś nie grał, to byłoby lepiej. Warwick cię goni.
Widzę.
Nie, kręć się pod wieżą, nie uciekaj od wieży. Nie.
O, bardzo dobrze. Miks o, jest i Tryndamere.
O, jest.
Miksturę masz?
No, nawet kilka.
O, Paweł się leczy. Warwick uciekł pewnie. A nie jest, Tryndamere go doścignie. Da, dajesz radę. O, czy Paweł skróluje Warwicka? Ariana wróciła, Ariana zaraz zabije Pawła, a Warwick uciekł. No to Paweł zginął. A i Warwick też wrócił. I Tryndamere do... No, czekaj, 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 bo chcę zobaczyć, czy... A, zginął Warwick.
Byłbyś świetnym komentatorem. Byłbyś świetnym komentatorem, jesteś prawie jak Dariusz Szpakowski.
No, nie, nie mam tylu emocji w sobie. Dobrze.
Jak Jacek, he he he, Gmoch. Zrób he he he.
Nie, Paweł, nie zrobię. Hehehe. Myślę, że ilość czerstwych dowcipów na dniówkę.
O, jakie tu brzydkie rzeczy piszą.
A co napisali?
Fuck you, noob.
O, fuck you noob. Nie noob, tylko dniówkę nagrywamy. Wie, chociaż może to nie było do Pawła, może do Ujka.
Nie, nie.
Więc do mnie dzwoni telefon, a my kończymy tę bardzo <laughs> dziwną dniówkę. Mm.
Sam chciałeś mi przeszkadzać w grze.
Ja chciałem, żebyś dniówkę nagrał, ale ty w LoLa grasz. Dobrze, to była dniówka. Do zobaczenia. Tomek Kutera, Paweł Kamiński.
Cześć!